Double Eleven, czyli podwójne jedenaście, to coroczne święto zakupów e-commerce'owe w Chinach i największa na świecie promocja e-commerce'owa, której wolumen łącznej sprzedaży przekracza sumowane wyniki sprzedaży Czarnego Piątku i Cyber Poniedziałku. Poprzednio ten festiwal zakupów rozpoczynał się dopiero jedenastego listopada, ale teraz akcja ta zaczyna się z kilkudziesięciodniowym wyprzedzeniem. Wtedy to główne platformy e-commerce'owe zaczynają reklamować swoje produkty w promocyjnych cenach i rozpoczynają ich przedsprzedaż. W zeszłym roku podczas Double Eleven na Tmall, głównej chińskiej platformie e-commerce'owej, produkty kupiło ponad osiemset milionów konsumentów, a swoje towary oferowało pięć milionów sprzedawców. Skumulowany wolumen transakcji przekroczył trzysta dziesięć miliardów złotych. W tak zwanym gorącym momencie, kiedy zanotowano największą częstotliwość transakcji kupna, zanotowano rekord pięćset osiemdziesiąt tysięcy zamówień na sekundę. To jest naprawdę niewiarygodne, prawda? W jaki sposób tak ogromna liczba zamówionych towarów zostaje później dostarczona na czas do odbiorców? Oczywiście zapewnia to doskonale rozwinięty system logistyczny. Firmy kurierskie posiadają zautomatyzowane i inteligentne systemy magazynowania, sortowania i transportu, dzięki czemu przesyłki mogą być szybko i bezpiecznie dostarczone do domów konsumentów. Wraz z szybkim rozwojem transgranicznego e-commerce, święto zakupów Double Eleven staje się coraz bardziej międzynarodowe. Do szaleństwa zakupowego dołączają również marki z wielu innych krajów, oferując swoje produkty, a także chińskie produkty sprzedawane są konsumentom z większej liczby krajów i regionów. A teraz z niecierpliwością czekam na zakupione przeze mnie towary. Kiedy je otrzymam, zrobię filmik z otwarcia paczek. Do zobaczenia wtedy.